No i tego się nie spodziewałem. To wszystko żółte to są kurki. Weźmiemy pierwszą taką przewróconą. Kurka. Kurka. To są tylko trzy. Ale jest ich tutaj chyba z pięćdziesiąt. Proszę bardzo. Tutaj, tutaj. Trzeba uważać, jak się chodzi. Jest taka niesamowita ilość kurek. Ja pinkole. Warto chodzić w nieznanych lasy. Po prostu wejść do lasu i iść za instynktem. Dobra, zbieramy. <laughs> Jeszcze podniosę te, zobaczymy. I kurki nigdy nie są robaczywe. No kurczę. Jest ogień. Dobra, zbieramy. Najpiękniejszy, najsmaczniejszy chyba grzyb. Szedłem kawałek dalej. Następne kurki. Tutaj, tutaj. Tu już takie wielkie. A kurde. Tam widzę następne daleko, tam w krzakach. Ja stąd nie wyjdę w pół godziny. Dobra, zbieramy. Kolejny muchomor czerwony, baśniowy. To wiem, że wam pokazuję, ale one mi się tak podobają, że naprawdę w ogóle mi się podoba w tym lesie. To jest jakieś piętnaście kilometrów od Żywca, ale warto tutaj przychodzić. Pięknie. Za tą ciszę, spokój i brak innych grzybiarzy, albo pseudogrzybiarzy. Idziemy dalej. Kolejny grzybek. Kozaczek. Bardzo ładny, bardzo śliczny. Zresztą każdy grzyb jest śliczny. Słoneczko wychodzi. Idziemy dalej szukać. Są kolejne kurki. Podnoszę liszki. Tutaj taka malutka. Tutaj rosną. Także już wiem, gdzie chodzić na kurki. Tu jeszcze wam pokażę. Też jest taka, taki, w takich kubkach sobie rosną. O. Kurki, kurki. Trzeba uważać, jak się depta. Kurki, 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 kurki. Kurki, kurki, kurki. Kurwa, jeszcze tu kurki. Przecież ja tego dzisiaj nie wyzbieram. Zostawimy dla innych. Następne kurki. Ech, ale jest pięknie. Idziemy dalej. Znaczy idziemy dalej. Jak kurki pozbieramy. No i mamy kolejne grzybki. Kurki, kureczki. Wszędzie ich jest pełno. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. O Boże. No zaraz je będziemy zbierać. Może, żeby było z góry lepiej widać. Piękne, eleganckie.
Kureczki. Uff. Jest ich tutaj masa. Dobra, zbieramy. Idziemy dalej w tą gęstwinę. No i mamy kolejne grzybki. Hmm. Co to za grzyby? O, żółte takie dziwne. Pewnie kurki. Jak widać, kurek od groma. No gdzież się tak wysypały. Przecież to kurna rosną jak opienki. Kiedy ja to pozbieram? Kiedy ja wyjdę z tego lasu? Wszędzie kurek, ale jest pięknie. Dobra, zbieram. Same się nie zbiorą do koszyka. Mamy grzyby. Żółte. Pewno kurki. Dobra, muszę zmienić, ale wyjść z tego lasu, bo ja nie dam rady już tych wszystkich kurek pozbierać. Idziemy teraz do góry. O! Dergacz? Chyba dergacz. Dobra, zbieramy grzybki. No co my tutaj mamy? Piękne kurki. Tutaj, tutaj, tutaj. Przejdziemy się kawałek niżej. Czy są jeszcze jakieś kurki? Są. Tutaj. Kurek, kurek, kurek. Niesamowita ilość kurek. Kurki, kurki. Kurki? Może jakiś prawdziwek? Nie, kurki. <laughs> Dobra, zbieramy. Coś pięknego. Mamy kolejne grzyby. Jak widać, żółte. Pewno kurki. Kurki. Nie mówię, że się nie cieszę. Chciałem jakiegoś prawdziwka też znaleźć. Ale kurki są spoko. Jakby nie było kurek, to bym narzekał. Jest za dużo kurek, człowiek. Nie narzekam, cieszę się. Tam też są. Dobra, zbieramy. Mam potężnego grzyba. Chyba kozak, ale go zostawię. Taki starawy trochę. Niech sobie rośnie. To jest niesamowita ilość grzybów w lesie. Będziemy szukać dalej świeższych egzemplarzy niż te. Są kolejne grzyby. Tutaj, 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 tutaj. Żebym tylko nie nadepnął. Wszystko kurki. Nie pamiętam takiego wysypu kurek. Trzeba uważać, żeby nie nadepnąć na nie. Po prostu jest niesamowita ilość kurek w lesie.
Tam też. Zaraz będziemy zbierać. Mamy kolejne grzyby. Zaraz je będę zbierał. Oczywiście kurki. Tutaj, tutaj, tutaj. Kurek pełno wszędzie. Tutaj też są kurki. Tam też. Ja pierniczę, z tego lasu nie wyjdę. Dobra, zbieramy. Proszę bardzo. Piękna stara kapliczka z Panem Jezusem rzeźbionym. To nie jest gdzieś we wsi. Proszę bardzo, skrzyżowanie jakichś dróg. Jeden piękny las. Ale my idziemy na grzyby.